Co sugerujesz?
Sugeruję, żebyś się dobrze zastanowił, zanim wyciągniesz rękę po kogoś z miejscowych.
Może dogadamy się inaczej?
No i?
Fura z okładki. Na razie są tylko 4 takie w Night City. Jednego ma dyrektor regionalny Rayfielda. Drugiego burmistrz.
Ma swoje demony. One nie dają mu spokoju. Ale przekażę mu, że jest wam przykro i że chcecie się pogodzić.
Gdzie reszta?
Rozpakowujemy.
Sprawdzę. Ostatnio brakowało dwóch butelek Cenzona.
Niemożliwe.